Ja, cześć, siemanko, z tej strony BaRtiZz
99 i witam was w kolejnym odcinku z FS19, a dzisiaj sobie będziemy orać tutaj ugór obok, który wykarczowałem już z kolegą. Nie nagrywałem, no bo kolega był, no to co będę nagrywać, tutaj jest to drzewo, trzeba, nie wiem, coś z nim zrobić, nie wiem, czy zostaje, czy nie. A dzisiaj będziemy to oczywiście orać, więc musimy polecieć pociągnik do szefa. No i dobra, lecimy. Wyjedziemy tu, dobra. Musimy tu wyjechać. Pług już tam mam, bo właśnie szef pożyczył od kolegi, bo on też musi coś tam sobie zaorać. Więc dobra, lecimy. Ogień. O kurde, uuu. Dobra, teraz możemy lecieć. Lecimy po Proxima. No i dobra. Kurde, w sumie mogliśmy zjechać, ale zjedziemy tu. O kurde, co jest z tym motorem, co? Słabo skręca mega. No nie wiem, dobra, lecimy. Dam mu trochę. To jest ta kładka. Uuu.
O kurde, dobra.
Udało się, lecimy. Kurde, leci. Ma siłę jeszcze. Stare lata. Ciśniemy. Pług są trzyskibowy, obrotowy, Lemkena. Więc no, zobaczymy. Mam nadzieję, że Proxima to pociągnie, no bo powinna pociągnąć raczej. Dobra, odstawiamy tu. Niech stoi tutaj, koło przyczepy. Dobra. O, widzę, tu stoi ten pług, tu stoi Proxima. Odczepimy sobie tura. Tam koło drogi będziemy musieli to oczywiście tam dojeżdżać do końca drogi. A tur będzie tylko przeszkadzał. Sobie go odczepimy. Dobra. Idziemy do tyłu. Podjeżdżamy pod ten pług. Cyk. Dobra. Wycofamy, dobra. O, gitara. Odpinamy. No jeszcze raz, dobra, góra. No i dobra, lecimy.
Dobra, wracamy na gospodarstwo.
I lecimy tam to orać. Bo musimy po prostu od nowa też tą trawę zasiać. Akurat będzie na drugi pokos, myślę. Więc gitara. Też będziemy musieli tam gnojowicę rozlać na tą jedną działkę. Na tą drugą nie będziemy dawać, na jedną tylko damy. No i dobra, lecimy. Tam sypniemy nawozem oczywiście na tą trawę. Więc no dobra, lecimy. Mam nadzieję, że nasz siewnik to zasieje wszystko. Ale powinien dać radę, co? No dobra, lecimy.
No kurde, trochę wyrwało Proximę. Ale dobra, lecimy. Bóg jest, dobra, wyjeżdżamy. Cyk, lecimy. No i gitara, kurde. Przyjdzie nam łąka oczywiście. No i dobra, ja myślałem, że zaczniemy sobie na razie od tamtej strony niż od tej. Bo ten rów musi tutaj zostać, bo tu jest rów. No bo po prostu, żeby nam nie zalało podwórka, bo jak ma być silny deszcz, to rów tam, wiecie, zawsze potrzebny będzie. Dobra. Teraz tak obracamy pług tutaj. I teraz musimy tutaj stanąć. Trochę tak mało wygląda do Proximy ten pług. Teraz tutaj, tu jest rów. Więc tak będzie ok, tak będzie ok. To jeszcze możemy jeszcze odbić, dobra. Pierwszy przejazd sobie walniemy na GPS-ie, stop, czekajcie. Żeby był on równy. Żeby tu nie było, wiecie, jakiegoś takiego źle zrobionego przejazdu. O, dobra. Przelecimy. Mam nadzieję, że ok, jadę. No trochę nie ok. Kurczę. Odbijemy do tamtej, dobra. Syn, dobra, gitara. Dobra, dobra. Dobra, o, gitara. Dobra, i teraz już możemy jechać bez GPS-a. Kurde, tam słup jest. Musimy jakoś wykręcić tutaj. Cyk, dobra. Tutaj, kurde, widzę, że ten krzaczek został. Więc muszę go gdzieś wyrwać kiedyś. Tutaj został i będzie mi trochę przeszkadzał. Dobra, i lecimy. Dobra, gitara. Ogień. Tam trochę blisko dojechałem, ale dobra. Jest okej. Dlaczego oram też Proximę? No bo 30 by tu nie dała rady po prostu, no wiecie.
To jest.
Ugór, więc to nie jest korzeni i w ogóle to wiecie jak to jest. A tutaj Proxima sobie na spokojnie da radę. Bez żadnych problemów. Poza tym też nie mamy pługu 30, więc no. Dobra, lecimy. Z komorką. Tutaj ten taki krzak. Trzeba go zaorać też. No i dobra. Tu jest właśnie ten krzak niewycięty. Muszę go wyciąć. Oczywiście. Dobra, góra, obracamy.
Więcej w nakręcaniu niż jeżdżenia. No ale no dobra, lecimy. Cyk. No i lecimy. Cyk, cyk. Gitara. Dojeżdżamy oczywiście tutaj. Możemy na maksa praktycznie dojeżdżać, bo i tak będzie trawa, więc chill.
Dobra, góra.
A, wykręcamy, znaczy obracamy pług. Dobra, cyk. Cyk, luks. Dobra, dół i leć. Trochę drogę przeorałem. Ale dobra. Lecimy. Gitara. No ładnie ta orka tu wygląda, nie powiem, że nie. Kurde, fajnie tu się łąki koło domu będą od razu. Bez żadnego stresu. Dobra. Musimy tu jakoś wykręcić, bo tu ten krzak jest. No i dobra. Też myślę, że to pobronujemy. Więc, no bo, no kurde, żeby było już to ładnie wyglądało przed siebie, bo już nie będziemy po orce od razu ten siać. Więc brony też trzeba, kurde, znowu pożyczyć od kogoś. No niestety troszeczkę takie gospodarstwo zacofane, nierozwijane nigdy praktycznie, bo to wiecie. Ale no, my to rozwiniemy oczywiście. Dobra, góra. Obracamy. Cyk. Kurde, ale tak się szybko obraca, że ja nawet nie zdążę wykręcić, a on już jest obrócony. Dobra, wjeżdżamy. I ogień. Cyk. Gitara. Jak to fajnie wygląda teraz. Ale to naprawdę takie nie, to było tak zaniedbane. To nie wiem co. Co tu się działo w ogóle. Dobra. Obracamy. Siup, wykręcamy. Uuu, coś się spakowało. Ale dobra, żyjemy. Dobra, dół. Lecimy. Kurde, trochę. O, gitara. Luks. Od razu myślę, że przejdziemy tam sobie na GPS-ie, żeby to było akurat, żeby miało na równe. Żeby to wyszło wszystko tutaj. A jak widzicie, tutaj też jest rów i te też można było łąkę zrobić. Ale to spokojnie, my nie mamy dużo tych zwierząt. Stop, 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 czekajcie, musimy zrobić tak, tak. Cyk. Damy trochę dalej od tego rowu już. Tak jak wcześniej, dobra, dół, ogień. Cyk.
Lecimy spokojnie. Kurde, ten krzaki. Co tu te krzaki się nawet nie zaorały? Kurde. Dobra, to też musimy być w tym drzewie wcześniej. Cyk, dobra. Czekajcie, nie, niepotrzebnie obracałem teraz. Bo lecimy tą stroną. Dobra. Damy do dołu i lecimy. Cyk. Dobra, luks. Kurde, te krzaki nie chcą się coś zaorać. No zaraz zobaczymy, czy się będzie dało. Ale oby się dało. Dobra, góra. Obracamy. Tutaj widzę jakieś z górka taka jest, w górę. Dobra, dół i ogień. Lecimy. Kurde, no coś się nie chciało się zaorać.
O, teraz dopiero.
Kurde, no te się nie chcą zaorać coś. Moment, poprawimy. O. Dobra. Lux. No i dobra. Teraz tak obracamy. Nie, nie musimy. Dobra, cyk. Dobra, do dołu. Lecimy. Dalej. No tak jak się patrzy, to taki kawałeczek jest, więc na plus. Oczywiście. Jest fajnie, fajnie. Dobra. Dobra, to co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Ja sobie zaraz to skończę do końca, więc co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!